No nie powiem, na taką wieżyczkę to wlazłem bardzo chętnie. Ciekawe, ile za to grozi. A tutaj mamy ten, który jeszcze ocalał. Chociaż no, patrząc na to, w jakim jest stanie, no to ciężko mówić, żeby ocalał, ale no w każdym razie jeszcze jest, stoi. Z parowóz T dwieście czterdzieści, jak możemy przeczytać tutaj na, na obudowie z boku. Jeden z dwóch parowozów, które tutaj na dworcu kolejowym w Nysie jeszcze do niedawna stały. Przypomnijmy drugi, przypomnijmy, przypomnijmy, druga maszyna niestety nie miała tyle szczęścia. Chociaż no w dalszym ciągu trzeba pamiętać, że nawet w przypadku tego egzemplarza, który tu stoi, no ciężko mówić o szczęściu, skoro no, znajduje się w takim stanie.
Drugi, w każdym razie druga z maszyn, które stały tutaj jeszcze w ubiegłym roku, no niestety została pocięta na złom. No jest to dosyć, w tym momencie sprawa się zrobiła dosyć głośna, dosyć medialna. Tam zaangażowała się w cały ten proces prokuratura. Z tego co pojawiło się dosłownie parę dni temu. Informacja, która do nas dotarła, to właściciel, nowy właściciel, obecny właściciel tego, tego, tego pojazdu, tego parowozu, no musi go poskładać w całość. Przypomnijmy, że został on pocięty na złom. Właścicielem jest właśnie, z tego co podawno podawano, firma, no, która zajmuje się, zajmuje się niczym innym właśnie jak handlem, jak handlem złomem. O, proszę zwrócić uwagę, tu jeszcze się dosyć stosunkowo dobrze kocioł zachował. No. No, ten, te, te, te dwa parowozy do niedawna jeszcze były całkowicie zarośnięte. O, proszę zwrócić uwagę. Z tej strony wygląda to tak, no troszeczkę, troszeczkę bardziej pozarastane tymi wszelakimi tutaj, tą wszelaką roślinnością, aczkolwiek proszę mi wierzyć, że jeszcze jakieś dwa lata temu wyglądało to o wiele gorzej, tych maszyn praktycznie w ogóle nie było widać, były tak zasłonięte krzaczorami. No, niestety, no nie będę może wchodzić do kabiny, bo nie chcę tutaj sobie za bardzo gnoju robić. Prawdę powiedziawszy, no nie do końca można tutaj być, ale przecież bez ryzyka nie ma zabawy. No, no i tutaj zwrócić uwagę, może uda się o, zajrzeć do środka. Tak wygląda wnętrze. A, można by rzec, dość fajny, dość fajna kryjówka dla dzieciaków. No i jeszcze może rzut oka z tej strony. I tutaj ta otwarta, otwarta klapa kotła. No. Mam nadzieję, że nie zlecę stąd, bo buty sobie ubrałem takie niezbyt do, <laughs> do tego typu, do takich wycieczek, ale, ale żyję.
No co będzie dalej z tym parowozem, tego na tę chwilę tak naprawdę nie wiadomo. Zrobiło się głośno w sprawie tych obu. I oczywiście fajnie, że coś się w tym temacie dzieje. Są to maszyny wpisane do rejestru zabytków. Z drugiej strony, jeżeli one mają tutaj stać i rdzewieć w dalszym ciągu, nikt nie za bardzo przymierza się do ich renowacji. No oczywiście nie mówię tutaj o renowacji mającej na celu przywrócenie ich do jazdy, ale do tego stopnia, żeby przynajmniej postawić je przed jakimś dworcem jako pomnik. No jeżeli w tym temacie też się nic nie robi, no to powiedzmy sobie szczerze, że obecne działania, czy to konserwatora zabytków, czy to ogólnie miłośników kolei, którzy o te pojazdy walczą, no tak naprawdę nie, nie będą do końca zasadne. No bo prawdę powiedziawszy, no jeżeli nic się z tymi obiektami nie robi, z tymi maszynami, no to one w dalszym ciągu stoją sobie tutaj, niszczeją, aż za parę lat prędzej czy później same się rozsypią, także jeżeli już mamy poświęcać jakikolwiek wysiłek, czy to, czy to nasz czas, czy to pieniądze, nieważne, czy prywatne osób, które się tym charytatywnie chcą zajmować, czy też po prostu publiczne, no to moje zdanie jest takie, róbmy to tak, żeby rzeczywiście z tych maszyn był jakiś pożytek, a nie żeby one sobie stały tutaj dalej nie wiadomo po co. Oczywiście nie jestem za tym, żeby pocinać, żeby ciąć, żeby ciąć kolej na żyletki, ale no musimy po prostu pójść za ciosem. Jeżeli już mówimy A, no to trzeba powiedzieć B. Jeżeli uda się te maszyny uratować, no to trzeba nadać im jakąkolwiek wartość. Wartość chociażby wizualną. Mm, dobra, no to jest, to jest, to jest część obiektów na Nyskim Dworcu. Czy część obiektów, no, no jedna z, jedna z tych ciekawszych rzeczy. Tutaj sobie, tutaj sobie jeden z szynobusów stoi, za nim wieża ciśnień. No i tutaj ogólnie obiekty infrastruktury kolejowej. Tutaj mamy sam budynek dworca. Tam w tle taki czerwony to jest kasa P K P Cargo, posterunek Straży Ochrony Kolei. Tam mamy kolejną z nastawni. <clears throat> Jeszcze jednym ciekawym obiektem, o którym warto wspomnieć, jest obrotnica. Mam nadzieję, że uda nam się do niej dotrzeć.
Tutaj jeszcze z ziemi jakieś pozostałości toru wystają. Szyny. No, wydaje się, że większego problemu z dotarciem do obrotnicy nie będzie i bardzo fajnie. A tam mamy też w tle, widać a, halę lokomotywowni. Ten mały budyneczek, ta budka to jest sterownia. Właściwie była sterownia <clears throat> obrotnicy. A tu jeszcze jakieś ruiny, ale tam powiedzmy sobie raczej nie ma po co wchodzić. Chociaż tu widzę piec, szczątki. Prawdopodobnie pieca, ale to mówię, nie będziemy tam wchodzić, nie ma najmniejszego sensu. <clears throat> Zobaczmy sobie na, na obrotnicę. Jak to na tę chwilę wygląda, co z niej zostało. Lepiej będzie patrzeć pod nogi, żeby nie wpaść gdzieś do jakiejś dziury. No. Na tę chwilę pozostały raz, dwa, trzy z tego co widzę tory, które tutaj do tej obrotnicy mm, nam dochodzą. No, tutaj jeszcze obiekty. I tutaj z boku, obok nastawni mamy drugą obrotnicę. Może będzie widać. Może uda mi się tam za chwilę dojść, jeżeli mnie nikt stąd, delikatnie mówiąc, nie pogoni. <clears throat> No może nie będziemy rzeczywiście wchodzić tam na, na sam ten korpus urządzenia, ale o, proszę zwrócić uwagę. Tak to wygląda. Jeszcze, po, jeszcze zachowały się, być może będzie widać z tej strony zębatki i, i szyna, która idzie tam na dole. Można, można sobie zobaczyć, ile, ile torów niegdyś do tej jednej, jednej, to jest tylko ta jedna z obrotnic, ile torów do niej docierało, no mnóstwo.
Tak wygląda teren dookoła. Także tutaj były hale. Także w ten sposób można sobie po prostu uzmysłowić, jak dużym i jak ważnym obiektem, jakie olbrzymie znaczenie musiał mieć wówczas nyski węzeł kolejowy w, lasach, w latach swojej świetności. No i tutaj widać koło, które o tę szynę się na dole opiera, opierało podczas obrotu tej oto konstrukcji. No i tutaj spód urządzenia. Na dole wiadomo, wszystko jest pozalewane betonem. Idziemy dalej, idziemy dalej. Może do tej sterowni będzie jakieś dojście. No tutaj mamy jeszcze, no jeszcze się chyba nawet zachował silnik elektryczny. I on tutaj poprzez te przekładnie przekazywał siłę. A proszę zwrócić uwagę na, na te zębatki. Jeszcze, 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 jeszcze są widoczne. Chociaż nie wiem, czy, czy nie będzie za ciemno. Powinno być widać. I w ten sposób cała ta konstrukcja się nam obracała. No, silnik jeszcze jest. Kto wie, być może nawet sprawny. Być może jeszcze nawet udałoby się. No może konstrukcji byśmy już nie uruchomili, ale... Tu jeszcze znak firmowy. Konstrukcji samej w sobie raczej byśmy już nie uruchomili, bo zwyczajnie musiała się przez tyle lat zapiec, zardzewieć, ale, ale sporo jeszcze z niej zostało. No, kto wie, być może po, po generalnym remoncie udałoby się to ruszyć, tylko pytanie po co, skoro, skoro wszystkie tory, wszystkie budynki zostały rozebrane. Tutaj cały czas jeszcze są pozostałości. Tutaj niegdyś cała ta, cały ten tabor był przechowywany. No linia Nysa jest położona przy magistrali podsudeckiej, także swego czasu linią tą jeździło naprawdę wiele pociągów. No ale jak wiemy, ogólnie kolej jako taka w naszym kraju lata świetności, świetności dawno za sobą już ma. Eee, w tej hali podejrzewam, że coś jeszcze musi być magazynowane, ponieważ tory do niej nie zostały rozebrane, a
Tutaj na bocznicy S M K czterdzieści dwa,
a zaraz obok mamy ruch towarowy.
zaraz za, za bramą mamy semafor.
W Nysie jest prowadzony nadal przy użyciu lokomotyw spalinowych. Jeśli idzie o przewozy pasażerskie, to na tę chwilę właściwie już tylko szynobusy pozostały.
Klasyczne składy wagonowe w połączeniach pasażerskich już tędy nie jeżdżą. Od co najmniej kilku lat. Ostatnio to no, dawno, dawno temu. Dobrze, idźmy sobie dalej. Tutaj może w okolice tej drugiej obrotnicy. Um, tutaj, tutaj mamy bardzo podobną sytuację. Proszę zwrócić uwagę. Zostało raz, dwa, trzy tory z tej strony, cztery właściwie. Tutaj jakaś hala się zachowała. No i to by było wszystko tak naprawdę. I tutaj z boku, ale to nie wiedzieć, czy to jest już prawdopodobnie współczesna konstrukcja. No i tutaj mamy tutaj mamy jeden z, jeden z takich budyneczków. Też z przekładniami. No i tutaj mamy kolejną właśnie obrotnicę. Może już nie ma potrzeby, żeby, żeby więcej na jej temat opowiadać. Konstrukcja właściwie taka sama. E, mogło się różnić ilością, ilością torów, które, torów i hangarów, które do niej przylegały. Silnik elektryczny też tutaj mamy. I tutaj bardzo fajnie widać przełożenie napędowe tego głównego wału. Proszę zwrócić uwagę, tutaj z silnika główny wał napędowy przechodzi sobie przez ścianę. Tutaj mamy przekazanie napędu. No i na dole już to się odbywa podobnie jak w tamtej, właściwie tak samo jak w tamtej obrotnicy, którą przed chwilą pokazywałem. Autobus szynowy sto trzydzieści cztery w tle. Także jest to jeden z tych pojazdów, które są wykorzystywane do obsługi pasażerskiej. A tutaj no, składowisko starych szyn. No ten teren był ogromny, olbrzymi, także no nie sposób w jednym materiale na temat tego wszystkiego opowiedzieć. Może idźmy sobie w stronę, w stronę mostu na Nysie Kłodzkiej. No tutaj mamy pomiesz- pomieszczenie. Nie wejdziemy, tam jest granitowymi blokami. Drzwi są zaryglowane, to po raz, a po dwa zamknięte na kłódkę.
No tutaj właściwie o, kolejna, kolejna wieża. Trzeba będzie się tu kiedyś wybrać. Chyba, chyba, chyba na powieszenie za to nie skazują, także jeżeli się nie uda, w najgorszym wypadku. A i nie uda mi się tutaj włożyć obiektywu. No, tak wygląda wnętrze tej hali przez szparę w drzwiach. Od biedy udałoby się je otworzyć, ale jak wspominałem, no nie chcę tutaj robić gnoju, żeby nie ściągnąć na siebie problemów. Tym bardziej, że elegancko możemy sobie zajrzeć przez wybite okno. O, tutaj coś się musiało palić. Widać zwęglone palety, jakieś stare łóżko, także te obiekty musiały służyć też miejscowej ludności za bezpłatne śmietnisko. Bo jakże inaczej to nazwać. No do obiektu można dostać się bez najmniejszego problemu, chociażby przez te oto drzwi, więc tym bardziej nie dziwi stopień jego dewastacji. No, nasi tu byli, można byłoby rzec. Śmierdzi to głównie odchodami, więc lepiej tam nie wchodzić. No i może już tak na koniec. No to ci dopiero niespodzianka. No w tym momencie po raz kolejny będę łamać prawo. Wchodzę na w miejsce, do którego wchodzić nie wolno, tak przynajmniej informuje nas tabliczka, no ale nie będziemy tutaj może rzeczywiście jakiejś dłuższej eskapady robić. No to jest most kolejowy, wybudowany jeszcze oczywiście w czasach niemieckich.
Z tej strony jakoś szczególnie nie będzie robił zbyt dużego wrażenia. To właśnie dwa tory linii podsudeckiej, a tam dalej mamy tor linii do brzegu. Także, <clears throat> także wyraźnie widać, że są to po prostu dwie oddzielne konstrukcje. Linia po prostu, linie po prostu zostały wybudowane w innym czasie. I jeszcze tak pod koniec rzut oka na ten autobus szynowy S A sto trzydzieści cztery produkcji bydgoskiej Pesy. Od kilku lat jeździ tutaj po, po torach Opolskiego. No i jak już tu jesteśmy, to chyba nie sposób nie zajrzeć w okolicy wieży ciśnień. Oczywiście już niewykorzystywanej, no ale zajrzeć na pewno warto. O, tutaj mamy wskaźnik poziomu wody. Oczywiście on już nic tu wskazywać nie będzie, bo w zbiorniku wody zwyczajnie już nie ma. Nieupoważniony wstęp wzbroniony. Oczywiście coś, co lubię najbardziej. Może udałoby się... No nie, nie wejdziemy. I tak wygląda wnętrze tego obiektu. No a tu po drabince trzeba wejść, ale no my niestety, nam niestety się to dziś... A może jeszcze tutaj dookoła sobie przejdźmy. Chociaż oczywiście, jak wiemy, nie ma rzeczy niemożliwych i nie ma obiektów, do których nie da się wejść, ale, ale rzeczywiście no, nie będziemy ryzykować.